Proszę Państwa, przepisy rozporządzenia unijnego, bo tutaj będziemy oczywiście posługiwali się przede wszystkim regulacjami wynikającymi z rozporządzenia unijnego, wprowadzają w obszarze RODO dwa pojęcia. To są pojęcia administratora oraz podmiotu przetwarzającego, który bardzo często potocznie też jest nazywany procesorem, czyli podmiot, który przetwarza dane osobowe, jest traktowany jako procesor. I jeżeli spojrzymy sobie na tę definicję, zwróćcie Państwo uwagę, że biuro rachunkowe z punktu widzenia zasobów danych, które otrzymuje, które przetwarza, a które następnie przesyła dalej, tak naprawdę przede wszystkim pełni funkcję procesora, a nie administratora. <clears throat> Biuro rachunkowe jest administratorem wyłącznie w odniesieniu do danych, które gromadzi w związku z prowadzoną przez siebie działalnością gospodarczą. Innymi słowy, jeżeli biuro rachunkowe zbiera dane o swoich klientach, to z tego punktu widzenia w odniesieniu do tych danych występuje jako administrator i wszelkiego rodzaju obowiązki, które wynikają tutaj z przepisów rozporządzenia RODO, traktują w tym momencie biuro jako administratora. I druga taka najważniejsza grupa danych to są, proszę Państwa, ewentualnie pracownicy, współpracownicy, zleceniobiorcy, którzy tutaj są traktowani jako, powiedzmy, osoby wykonujące usługi na rzecz biura i w konsekwencji biuro jakby z istoty swojej przetwarza dane tej grupy podmiotów. I to jest, proszę Państwa, sytuacja, czy też obszary danych, w stosunku do których biuro właśnie występuje jako ten nasz administrator. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, właśnie to bardzo ładnie pokazuje specyfika działania biura rachunkowego, że ta specyfika związana z otrzymywaniem ogromnych ilości danych, bardzo często to są oczywiście ogromne ilości danych przede wszystkim w formie elektronicznej, ale mimo wszystko, proszę Państwa, otrzymywanie ogromnych ilości danych od naszych klientów, które obsługujemy, oznacza, czy też pozycjonuje nas jako biuro rachunkowe z perspektywy właśnie podmiotu przetwarzającego. I zwróćcie Państwo uwagę, jest to bardzo istotne, że my dokonujemy przetwarzania tych informacji, a zatem uwaga, nie jesteśmy administrator, administratorem tych danych. Po drugie, dokonujemy przetwarzania niejako na rzecz i w imieniu tego administratora.